H J C C dziewięćdziesiąt jeden. Kask z podnoszoną szczęką, ze skorupą wykonaną z poliwęglanu oraz z blendą przeciwsłoneczną. Ja jestem Marika, Wy oglądacie RRmoto, zaczynamy. Skorupa w kasku H J C C dziewięćdziesiąt jeden została wykonana z poliwęglanu. Dodatkowo jest to kask szczękowy. Pod spodem znajdziemy czerwony przycisk. Naciskamy i cała szczęka unosi się do góry. Może być to szczególnie przydatne rozwiązanie, jeżeli jeździcie dużo turystycznie, często chcecie popodziwiać widoki i poczuć zapachy tych miejsc. Można szczękę otworzyć. Łatwiej jest też na pewno z kimś porozmawiać, na przykład na stacji benzynowej bez ściągania kasku, albo rozwiązanie dla osób, które czują się klaustrofobicznie w kaskach integralnych. I tutaj mamy kask z unoszoną szczęką. Podniesiona szczęka to także świetny sposób na wentylowanie się w kasku, ale pomimo tego mamy również wlot na szczęce regulowany, jeden wlot w centralnej części kasku oraz wyloty z tyłu. Wizjer w tym modelu ma zapewnić nam szeroki kąt widzenia, jest on również przystosowany pod montaż pinlocka. Pinlock, czyli antyparująca wkładka, którą montujemy we wnętrzu wizjera. Aby wizjer sobie otworzyć, mamy do dyspozycji jeden uchwyt z lewej strony, aby zrobić to łatwiej, a dodatkowo, jeżeli chcecie wymienić tą szybę z jasnej na ciemną, to łatwo zrobicie to nawet gdzieś na postoju, yy, ponieważ możemy go wyciągnąć bez użycia narzędzi. Model C dziewięćdziesiąt jeden daje nam też niezbędną osłonę przed słońcem, zawiera blendę i aby ją aktywować, przesuwamy przycisk, który znajduje się na szczycie kasku, tuż za przyciskiem od wentylacji, a więc tutaj z przodu jest wentylacja, tutaj mamy przycisk od blendy i będzie to szczególnie przydatne w słoneczne dni. Przenieśmy się teraz do wnętrza w kasku H J C C dziewięćdziesiąt jeden. Oczywiście całe wnętrze możecie wyciągnąć, wyprać. Ono jest antybakteryjne, dodatkowo nasączone jonami srebra, aby antybakteryjnie działać. Mamy podbródek. Jeżeli chcecie zamontować tutaj interkom, to jak najbardziej możecie to zrobić. Możecie spróbować z uniwersalnym interkomem albo z dedykowanym. Do tego modelu kasku pasuje interkom H J C dziesięć B oraz H J C dwadzieścia B. No i na koniec zapinamy kask i w tym przypadku posłuży nam do tego zapięcie mikrometryczne, a więc na tak zwany klik.
H J C C dziewięćdziesiąt jeden, czyli kask szczękowy ze skorupą wykonaną z poliwęglanu oraz z blendą przeciwsłoneczną, dostępny na r r moto kropka p l. Link do modelu znajdziecie w opisie, a jeżeli sami chcecie go przymierzyć, no to zapraszam stacjonarnie.
Chcąc ułatwić Wam zakup odzieży motocyklowej przez internet, stworzyliśmy system wspomagający wybór rozmiaru. Uważamy, że system jest bardzo pomocny, więc testujcie na r r moto kropka p l i dajcie nam znać.